Okazją do tego, do, do zwołania konferencji jest, jest pozyskanie przez sekcję nowego, nowego zawodnika. Jest to, jak wszyscy zauważyli, siedzący koło mnie Ali Mehdizadeh. Jest, jest, jest reprezentantem Iranu, gra na prawym rozegraniu. Ostatnie, ostatnio był zawodnikiem klubu australijskiego z Sydney. Ma za sobą występy dwa razy na Mistrzostwach Świata Klubowych z tym klubem w, w Super Globe dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Także tak to z grubsza wygląda dossier naszego nowego zawodnika. Jest wychowankiem irańskiej ekstraklasowej drużyny Mes Kerman. Dwa zdania na temat sytuacji sekcji. Początek sezonu nie, jest niezadowalający dla wszystkich, z, z, począwszy od zarządu, poprzez sztab szkoleniowy, jak i zawodników. Nie jesteśmy usatysfakcjonowani tym, tym rezultatem, jaki, jaki do tej pory osiągnęliśmy. Jedno zwycięstwo w sześciu meczach. Na pewno bolą szczególnie te porażki jedną bramką z, z U W Warszawa i, i z Płockiem. Natomiast niezależnie od tej, od tej sytuacji, jaką, jaką teraz mamy, <clears throat> cały czas widzieliśmy, że drużyna nie jest odpowiednio zbalansowana, jeżeli chodzi o, o poszczególne strony, szczególnie w ataku. Świetnie zaczęli swoje, swoje występy w tym sezonie zarówno Sebastian Włoskiewicz, jak i, jak i Kacper Grabowski. Na, na dobrej, na dobrej skuteczności, dużo bramek, natomiast bolała nas cały czas ta, ta prawa strona ataku, gdzie, gdzie, gdzie tych bramek już nie, nie było dostarczanych tak wiele, dlatego też czyniliśmy starania cały czas, żeby właśnie tą stronę jakby wzmocnić. Długo nie był to łatwy transfer do przeprowadzenia. Pracę, pracę tutaj, że tak powiem, pracowaliśmy nad tym ponad dwa miesiące, żeby, żeby to mogło się ziścić. Szczęśliwie Ali siedzi teraz koło mnie, także trochę pracy to wymagało. Natomiast no mówię, na tą chwilę wszystko się szczęśliwie zakończyło. Oficjalnie Ali jest już naszym zawodnikiem, jest w stu procentach potwierdzony w Związku Piłki Ręcznej, także jest już do dyspozycji trenera oczywiście na najbliższy mecz jutrzejszy. Oczywiście to zależy od trenera i jak to będziemy, tą, tą, to wprowadzenie, jak to będzie wyglądało, to już to jeszcze zobaczymy.
So first of all, thanks for coming. Uh,
Na początku dziękuję za przybycie tutaj Państwa.
Uh, actually, when I was young, just uh, my father and bro- my brother tell me you can come to handball. Yeah, uh, the popular sport all of the country is just football, first of all. But um, it just started handball and I like it and just do it and improve everything there. And I just thinking about going out of my country and that, that's it.
Gdy Ali zaczynał swoją przygodę ze sportem, jego rodzice, jego ojciec zaproponował mu, jeżeli chcesz, graj w piłkę nożną, czy jaki inny sport ci podoba, ale jednak ale jemu podobała się jednak piłka ręczna, więc mimo tej popularności piłki nożnej czy siatkówki w Iranie zdecydował się grać w, właśnie w ręczną.
Uh, uh, we was just two good years with Sydney for two Super Globe uh, World Championship. That's very good experience for me, and uh, we play against the biggest club I think in the world, Kiel, Germany, and uh, other clubs, same as Assad, Cl- Assad Club, the champion of uh, America, and uh, they are so good teams and very, very good for me and improve everything there. And uh, we was just good team and uh, everything's very, very good. And I, I like their the first of first year we was playing uh, Qatar, and the second year we play in um, Saudi Arabia, and uh, yep, they're so good for me.
Ali spędził dwa sezony w uniwersyteckiej drużynie Sydney. Dzięki temu miał okazję uczestniczyć właśnie w tych mistrzostwach Superglobe. Grali z mistrzami wszystkich kontynentów. Pierwszy, pierwszy sezon to te mistrzostwa odbywały się w Katarze, a, a w drugim sezonie te mistrzostwa, w których grali między innymi przeciwko T H V Kiel, odbywały się w Arabii Saudyjskiej.
Alego obserwowałem już, e, można powiedzieć, od sierpnia. Dostałem informację od kolegi Alego z drużyny Sydney, e, że jest zainteresowany grą w Polsce. Hmm. Oczywiście bez mrugnięcia okiem, że tak powiem, byliśmy zainteresowani jego osobą. Obserwowałem go podczas e, turnieju E H F Globe, tak jak wcześniej wspomnieli, przeciwko Kilonii, dość dokładnie ten mecz obejrzałem. Waleczny, skuteczny w ataku, ambitny zawodnik, przede wszystkim młody. Mam nadzieję, że szybko znajdzie wspólny język z chłopakami z zespołu.
Liczymy bardzo na, na jego, mimo młodego wieku, doświadczenie na europejskich, można powiedzieć światowych parkietach. Jest osobą komunikatywną, kontaktową, z poczuciem humoru. Odbył dopiero, tak jak sam wspomniał, pierwszy jeden trening z zespołem, ale już, że tak powiem, ta więź w zespole powoli zaczyna się nawiązywać. Ali ma swoje zdanie na boisku, też komunikacja z chłopakami. Mam nadzieję, że z dnia na dzień, z treningu na trening, z meczu na mecz będzie, będzie coraz, coraz lepsza. Jestem zdania takiego, że język piłki ręcznej na całym świecie jest, jest taki sam, także jeśli chodzi o jakieś rozwiązania taktyczne czy, czy nasze warianty, warianty gry, które wczoraj Alemu pokazywaliśmy, przedstawialiśmy, łapał w mig, że tak powiem, i nie miał większego problemu z, z tymi, z tymi, z tymi rzeczami. Cały świat gra tą samą piłkę ręczną, ma innych wykonawców, także tutaj myślę, że jest nam bardzo potrzebny. Czekaliśmy na niego z utęsknieniem i cieszymy się, że jest razem z nami.